Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Po raz kolejny witamy się na polu walki. Postanowiłem, że dzisiaj będzie odcinek z artylerii, czyli największego kancera tej gry. I no, w garażu mam dwie, że tak powiem, ósmą i dziesiątą, tak więc pojedziemy tymi dwoma na pewno. Yy, dobra, zacznijmy może od dziesiątej, tak na szybkości, nie będę tutaj się rozwijał długo. Yy, każdy wie tak naprawdę, jak gra w czołgi, że arty to jest coś najgorszego w całej grze. No i powiem wam, że Wargaming jest dla nas łaskawy, ponieważ mapa jest po prostu wyśmienita. No, cudowna, po prostu cudowna. Łuk ognia, czyli chyba najbardziej otwarta mapa. Wydaje mi się, że bardziej otwartej mapy nie ma. Czyli to jest najlepsza mapa dla artylerii. Nie jest to spotkaniowa, więc spoko. Prawdopodobnie będzie do czego strzelać na linii jeden dwa. I mam zamiar się tam właśnie udać. Parę dziesiątek, parę dziewiątek, sporo ósemek. Wolę dychy jednak, bo artylerii w sumie nie przeszkadza to, jaki tier tam jest. Bo to i tak nie, nie biłem się face to face. Ale co ja widzę? Ja widzę, że tam nikt nie jedzie, tak więc mnie też tam nie będzie. Nara. Jednak staniemy sobie gdzieś tam. I po prostu będziemy strzelać to, co nasi fantastyczni skauci wyspotują, o ile cokolwiek wyspotują. Jak widzicie, batchatowa arta dziesiątego tieru francuska, magazynek, ładuje siedemdziesiąt parę sekund, cztery pestki. No nic. Jeszcze trzydzieści parę sekund. W tym czasie można zrobić herbatę, kawę, coś do jedzenia. Wrócić, znowu wystrzelić magazynek i znowu sobie gdzieś pójść na chwilę. Dobra, jeszcze dwadzieścia sekund. Zmierzymy może tutaj. Może się tutaj coś pojawi. A, tu jest ósmy tier, ale w to nawet chyba bym nie próbował strzelać, jakbym mógł. I tak na razie mam przeładunek. Mm. Dobra. Przeładowaliśmy. W te lighty na środku nawet chyba nie ma... Nie, nie mam zamiaru strzelać, bo oni jeżdżą po prostu, to, to jest bez sensu. Któryś by się musiał po prostu zatrzymać. Dobra, czekając może na target, to może coś... O, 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 tam się skupimy. Czekając na target, yy, opowiem może coś o tej arcie.
Jest to arta... No i źle stoję. Jest to arta bardzo szybka, w sensie, że mobilna. Może szybko uciec, szybko dojechać. Jak widzicie, nie ma widełek. Tak więc nie przeszkadza nam to, że skończy nam się zaraz zasięg jakiś czy coś. O, nasza arta skontrowana. Widocznie się koleś nie przestawił po strzale. Fajnie by było, jakby ktoś zaświecił to, ale chyba nikt się nie kwapi. No niestety. Czasami jak się gra artą, to nic się nie dzieje ciekawego. Hmm. O. To światło widzę było. O, jest. Dobra. Mierzymy. Dobra, poszedł pierwszy. Wszedł. Mógł lepiej. Oj. O, teraz zeszło. Na lufę mu siadło, nie wierzę w to, nie. Za fuksiarz. Cztery strzały, trzysta damage'u, no nieźle. Aha, wspaniale. Wspaniale potrafiałem, po prostu... Mm, najwyższa szkoła artyleryjska, polecam. Boże, dramat. A dziwię się, że mnie nie kontrowała. Jak zazwyczaj ktoś skontroluje... Aha, bo on to jest ten też magazynek, to może miał przeładunek. No teraz my będziemy czekać minutę jeszcze. No popatrzmy, co się dzieje. Zobaczmy, jak giną nasi. Jest zero dwa. No ten jest tu na ogryzku. Ten i zaraz ginie. No jeszcze trzydzieści sekund ładujemy. O, zginął ten is. Hmm. Ta dziesiątka ze środka nam padła. Już te czterdzieści dziewięć się przedziera do nas. My jeszcze dwadzieścia sekund ładujemy. Tutaj te czterdzieści cztery podjechał, może on mu coś zrobi. Może go zraszują w końcu. Bo ja tu z miłą chęcią pomogę, oczywiście. Aha, on na niego po prostu zjedzie. O Boże. O, ale go wywalił! <laughs> Kurczę, aż to zobaczę. O nie, nie zobaczę. Lol, wywalił go na pyrkę, ty. Na plecy go wywalił. <laughs> Kolej zginie, jak mu nikt nie pomoże. trzydzieści sekund ma. <laughs> Mm, taki optymistyczny bardzo strzał. Dobra, pocelujemy w Jagodę. Bo ten tam raczej powinien zginąć. Ten, co się wywalił na plecy. No, on zginął, myślałem. No nie, nie miał opcji, żeby go tamten maluch przewrócił z powrotem.
Okej. W porządku strzał. Drugi. O Boże. O, ten chyba stoi na gąsce. Tak, nie? Dobra. O, weszło, weszło. Ciekawe, czy jakoś za fajną ilość, czy nie. Dobra, my się przy... już... A tu W Z będzie jechać. O fuck. Trzeba spieprzać stąd. Ja tu zjechałem. No właśnie, już jedzie. A, widział mnie. Zaraz mi ze środka doklepać. Dobra. To z tamtą W Z powinien sobie poradzić. Ja jeszcze chwilkę ładuję. No ale mamy H P strasznie w plecy, więc tu chyba raczej słabo widzę. Raczej przegramy to, niestety. No nie wiem, jest dziewięć dziewięć niby. Może ja coś podziałem. dziesięć sekund jeszcze. Ten jest trzeci, byleby nie padł tutaj. No ale są dwie arty. No i ten gówniak wiem, że to będzie bił. No, to myślałem. Okej. No kurde. Dobra. Ostatnia pestka. Trzeba wystrzelić i uciekać. Może się uda go skończyć. No stań. Nice. I uciekamy teraz stąd. Aha, to sobie uciekłem. No come on. Dobra, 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 dobra. Dobra. Jedziemy na górkę. No im zostały dwie arty i te dwa T D ki, co tam stoją. Jeden jest na walnięcie. A nam zostały dwa szybciutkie czołgi. Dobra, pokażę im, że przeładowywuję. Spot, please. No ciekawe, jak to ci tam spotnie, hopie.
Mówię, ta arta jest bardzo fajna, bo jest bardzo szybka, elegancka i można się przemieszczać po mapie, zwłaszcza przy końcówkach się to przydaje. Dobra. Jeszcze dwanaście sekund. Dobra. Tutaj gdzieś wymierzymy. Ja obstawiam, że te T D-ki gdzieś tutaj się pochowają. No właśnie. Tak jak myślałem. I przydałoby się wklepać. Tylko nie, zgiń ziomek. Okej, strzelił. Chyba gąskę dostał. Okej, jeszcze jedna pestka. Dobra. Dobra, ja ładuję. Mam nadzieję, że ten trzydzieści B w tym czasie nie zginie. A, zostały mi ostatnie cztery pestki zwykłe. Co on zginie, czy nie zginie? No to jest pytanie. Przeskocz przez wał, ziomek. Dobra, przeskoczył. Ja jeszcze ładuję. Czy zasłania mi tutaj ten... I nie widzę, ile czasu zostało do końca. Ten tygrys dalej tam stoi. Co to jest w ogóle za bot jakiś? Hmm. Byleby ten nie przesk... Okej. O, jest, Atek się pojawił. No jasne. Dobra, zmierzymy w tego. Pokaż go. No ja pierdzielę.
Okej. Tylko teraz... Ja nie wiem, czy zdążę. Zwłaszcza jak ich arta pod... przyjedzie na kapa, to ja nie zdążę tego zdekapować. Hm. Zobaczymy. No szkoda bitwy, szkoda. Szkoda, że on spadł, kurde. No, to ja już nie zdążę. Niestety. O! I jadą po mnie. Okej. Pyk. Kurde, no. Szkoda. Aż mi serce mocniej zabiło. Kurde, no, <laughs> ale pazie, co oni teraz powyjeżdżali, nie? Kurde, szkoda. No taka długa bitwa. E, niewiele braku, zostało sto H P. Hm. No naklepałem trochę, cztery dwieście. Początek nie był tak obiecujący, no ale kurde, no. <sighs> Szkoda, szkoda, szkoda. Dobra, weźmy drugą artę. No dzisiaj tak, tak, że tak powiem, tak nudnawo. Może na koniec jeszcze, jak ta bitwa jakoś szybciej pójdzie, to może jeszcze pojadę może nie artą, czymś innym. Mapa taka, że tak powiem, słaba. Ech. Kurde, no szkoda mi to tej bitwy, szkoda, ale ze mnie paść. Znaczy ze mnie paść, no kurde, tam nie siadło. Jak sto H P miał. Może trzeba było drugim strzelić. No nie, bo bym nie zabił wtedy tej jagody tam. Nie wiem. Nie wiem, brakło, niewiele, no niewiele, dobra. Wróćmy do kolejnej. Amerykańska ósmotierowa arta. Bardzo przyjemna.
Mhm. czterdzieści parę sekund reloadu, to nie jest magazynek. Oczywiście tutaj jest już splash, nie to co przy arcie francuskiej i chyba stąd się będziemy ulatniać, tak? Tak, uciekamy stąd, bo tutaj nikt nie jedzie oprócz Oniego i Isa trzeciego. To w sumie dużo, ale... Ale jak lighty mi wpadną tam od góry, albo medy, czy tam E dwadzieścia pięć, to będzie słabo. Tak więc my stąd uciekamy. Się ust- Kurczę, nie wiem nawet gdzie tu się ustawić tak naprawdę, żeby mieć przestrzał jakikolwiek. No gdzie tu się można ustawić? No nie wiem. Tutaj będzie jakiś przestrzał? Hmm, no tak nie bardzo chyba. Tutaj cokolwiek. Gdzie oni tam stali? Tutaj. Ale tu dom zasłania. Tu bym musiał strzelać. No to bym musiał cofnąć aż tu. Może cofnie. Cofnie. Jest ich arta. Ta mniejsza. O, czekaj, cofa. Dobra, poszło. Nice. No i okej. Pierwszy strzał w miarę. O, że już nasi już zebrali wypierdol. No wiedziałem, że ta będzie dwadzieścia pięć pojedzie. Coś czuję szybką bitwę. Dobra, my się tu ustawimy. Może wstrzelimy się w coś, nie wiem, gdzieś. Może tutaj coś strzelimy. Żeby pomóc temu Isowi. Tu jest sam. dwudziestka piątka. Bulldog. Nie, musimy się przestawić na nich. Oni mi tu zaraz przyjadą po prostu. I będzie tyle. Nie widział mnie? Nie widział mnie. Jedzie. No i nara, leszczu. Piękny one shot. Co za frajer w ogóle, co on zrobił, nie? Dobra, ja tu się ustawię jeszcze, znaczy się schowam się, może jakiś jeszcze strzał oddamy, no. Może się uda coś. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Czy mi tutaj coś przyjedzie, czy ja go nie będę jechać?
Mm. Bulldog po mnie jedzie, okej. Się przygotować na Bulldoga. Załadowany. I kolejny! Boże, co ludzie robią w ogóle na tych czołgach? Dobra. Nie ma te dwudziestkę. Patrz, tu chcesz fraga? Oj, oj. Nie ma. Ups. Nie ma arta. No i dobra. No to była szybka bitwa. Dobra, tak więc jeszcze pojedziemy jedną bitwę czym innym. Ale... No tak jak myślałem, że pojadą po prostu górą, nikt tam od nas nie pojechał. No te dwa one-shoty spoko. Nie wiem, co oni w ogóle tutaj próbowali wyczyniać. Dobra, może na sam koniec... Hmm. Ech. Odpalmy sobie może A M X pięćdziesiąt B. Dawno nim nie grałem. Zobaczymy, czy jeszcze potrafię nim grać. No. Wrzutka spoko, procent spoko. Mapa uhuhu, taka niewybitna. Niewybitna, nie? Więc zobaczymy. Zaczynamy z góry. No dobra, pojedziemy sobie do miasta. Co oni tam mieli? Esetkę. Setkę i S czwartego, jakieś paździerze. Skills pod dwójki, czyli goldowe pociski. Tak, jestem nobem i używam golda na M X pięćdziesiąt B. Tak więc. A co mi? Jestem zielony, więc mogę używać golda. Mają niebieskiego tego Isa. Hm. Może ciężko. Mamy za to fajnego mausa. Co ten mouse? On tak wolno jedziesz? Lol. O, to ja tak szybko tam będę. Czy oni też mają coś takiego szybkiego jak ja? Nie. Tak więc możemy pojechać sobie tam na szybko. Może coś złapiemy jakoś na przestrzale, zdejmiemy gąskę czy coś. No ale panowie. Szybciej, kurwa. Debla szuszka, nie będę przeklinał dzisiaj. Chociaż nie wiem, czy już tego nie zrobiłem, no nieważne. Dobra. No zobaczymy, co tutaj się pojawi.
Nic nie widzę. No szybciej ruszcie te dupy. Co za kolesie w ogóle. Dalej nic nie widzę. I strz- O kurde! Oni aż tam podjechali i nic nie wyświecili. Oj, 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 to tutaj mogę mieć problem. Jak oni jeszcze nic do tej pory nie wyświecili. No właśnie, już jest czwarty. Ja stąd uciekam. Ciekawe, czy go zone-shotowo. Nie, stąd trzeba uciekać, przecież zanim te mośki się ruszą, to jest dramat po prostu jakiś. Co oni tu robią? Snajpią? Co oni to snajpią, no? A, się zdenerwuję, nie? Co oni robią tu w ogóle? O, ten zginie. Kurde. Szkoda, że zniknął. A Maus tu stanął i będzie tu stał, tak? Okej. Ja się na razie kręcę jak kupa. Okej, Maus się pokazał. Może jest jakaś opcja go walnięcia. Jest reseciarz. Lubię taki strzelać. Ale dostał. O Jezu, od kogo on tak dostał? No nie wiem, że może on mnie zobaczył. Aha, lightweight. Jasne. O, Maus Golda. Oczywiście. Co? Jak on we mnie strzelił tak w ogóle? Mhm. Dobra, ja widzę, że nasz Maus nie zamierza mi pomóc, to ja nie zamierzam jemu pomóc, ja uciekam sobie. No to w dupie, nie będę przecież chyba nadstawiał karku za nikogo. Z kurwa sami radzą. O, zapalił mnie. Aż mi ktoś wypłaci bułę.
Jasne, kurwa mouse! pięćset metrów spota. Więcej! Jeszcze skoldać jeszcze. Zabijcie te gówno lightweightowskie. Dobrze. Kurwa, mnie to będzie widział. Pierdziele. cztery osiem, nie? trzy dwa cztery osiem. Można? Można. Boże. Mnie denerwuje takie coś. Bazy środka mi będzie strzelał zaraz. Z tym czwartym trzeba pomóc, ale nie mogę wyjechać jak paździerz. Mm, wspaniale.
Cible acquise. Ils sont salement touchés. On va l'avoir. Continuez à tirer. Je les tire. Ils sont touchés. On a perdu la cible.
Kurwa, widział mnie ktoś. No jasne.
Chenille endommagée.
I, i z czwartej pewnie, co? Wiedziałem! Nie, to dramat.
Le véhicule est H S.
<sighs> Boże. Trzy porażki, nie? Ja pierdolę. Ja nie wiem, z tą grą się coraz gorzej po prostu dzieje, coraz gorzej się w nią gra, coraz... nie wiem. Może to ja się psuję. Nie, żartowałem, się nie psuję, jestem dalej skillowym graczem. Jestem niesamowity. Dobra, tak więc to by było na tyle, myślę. Żegnamy się i widzimy się następnym razem. Cześć!